Cześć, tu Chroniczynka. Dziś chcę szerzej omówić Post Exertional Malaise, czyli PEM, również znane jako PENE, Post Exertional Neuroimmune Exhaustion, które oznacza mniej więcej powysiłkowe wyczerpanie neuroimmunologiczne. PEM to nieproporcjonalnie duże pogorszenie stanu zdrowia zarówno po wysiłku fizycznym, jak i psychicznym czy emocjonalnym i jest najbardziej charakterystycznym symptomem zespołu przewlekłego zmęczenia ME/CFS, odróżniającym go od innych chorób. Wiele protokołów diagnostycznych uznaje PEM jako czynnik niezbędny do postawienia diagnozy ME/CFS. PEM może występować też w long COVID, znanym też jako zespół post-COVID-19, gdyż jest wiele przesłanek, że u pacjentów tych wykształcił się zespół przewlekłego zmęczenia ME/CFS. W nomenklaturze medycznej stosowany jest PEM lub PENE, ale pacjenci zwykle używają terminu crash, czyli krach, albo relapse, czyli nawrót choroby. Pacjenci w Polsce najczęściej albo mówią po prostu PEM, albo używają terminu zjazd, na przykład po prysznicu zwykle miewam zjazd. PEM to nieproporcjonalne pogorszenie stanu zdrowia po przesileniu się, ale doświadczenia pacjentów mogą się różnić. Czasem jest to nasilenie się znanych już symptomów ME/CFS, takich jak poczucie wycieńczenia, bóle mięśni, stawów i głowy, stan podgorączkowy bądź spadek temperatury ciała i dreszcze, trudności z koncentracją i komunikacją, tak zwana mgła mózgowa i tym podobne. A czasem razem z PEM występują nowe symptomy, których pacjent nie doświadcza na co dzień. Zdrowa osoba, która nigdy nie doświadczyła PEM, zwykle nie jest w stanie sobie tego uczucia wyobrazić, ale wielu pacjentów opisuje zjazd jako coś podobnego do silnej grypy albo jakby ktoś obciążył całe ciało ołowiem. Inni opisują to jako połączenie kaca, grypy i uczucia pobiegu na 10 kilometrów. Wielu pacjentów ma poczucie, że ich ciało po prostu się wyłącza. Różne organy strajkują, bo ciało się przepracowało i ma po prostu dość. PEM jest też często opisywany jako choroba w chorobie, bo można mieć typowe symptomy ME i utrzymywać pewien poziom funkcjonowania, ale każde wystąpienie PEM jest pogorszeniem ogólnego stanu, przynajmniej na jakiś czas. Przykłady występowania PEM według CDC. Uczestniczenie w wydarzeniu szkolnym dziecka może sprawić, że rodzic z ME/CFS nie jest w stanie opuścić domu przez kilka dni i nie ma siły wykonać obowiązków domowych typu wstawienie prania. Zrobienie zakupów w supermarkecie może spowodować zjazd i potrzebę albo odbycia drzemki w samochodzie, zanim jest się w stanie pojechać do domu, albo potrzebę bycia podwiezionym przez kogoś innego. Wzięcie prysznica może sprawić, że pacjent z ME/CFS jest przykuty do łóżka i niezdolny do żadnej aktywności przez wiele dni. Próba utrzymania pracy zawodowej może prowadzić do potrzeby odpoczynku przez cały pozostały czas, czyli wieczorami i w weekendy.
Czasami osoby postronne są w stanie zauważyć PEM u kogoś innego, podobnie jak można zauważyć, że ktoś ma grypę. Mój mąż rozpoznaje u mnie PEM po następujących objawach zewnętrznych. Mam bladą pożółkłą cerę, cienie pod oczami się uwidaczniają, moja twarz jest pozbawiona mimiki, głos mam cichy, zachrypnięty, a mowa jest niewyraźna. Zapominam najprostsze słowa i zastępuję je wymyślonymi, mgła mózgowa. Nie rozumiem prostych pytań i patrzę na niego pustym wzrokiem, mgła mózgowa. Unikam rozmowy, odpowiadam półsłówkami, nie gestykuluję. Jak się dobrze czuję, to dużo gestykuluję. Powłóczę nogami. Oczywiście inni ludzie mogą mieć inne objawy zewnętrzne. Ponieważ jednym z symptomów PEM jest mgła mózgowa, czasami ciężko jest choremu zauważyć, że zbliża się zjazd i próbuje on kontynuować rozpoczętą już czynność z rozpędu. W takich przypadkach bardzo pomocne jest, gdy inna osoba zauważy nadciągający PEM i można szybciej przerwać aktywność i zacząć odpoczywać. Szybka reakcja może zmniejszyć natężenie symptomów i skrócić czas rekonwalescencji z PEM. Po jakim czasie nadchodzi i jak długo trwa PEM? Doświadczenia pacjentów są różnorakie. PEM przychodzi od kilku godzin do kilku dni po przesileniu i nie zawsze jest to ten sam przedział czasowy dla jednej osoby. Czasem można zauważyć schemat, jeśli prowadzi się dzienniczek swoich aktywności i symptomów. Większość pacjentów ME/CFS zauważa PEM dzień lub dwa po przesileniu. Czas trwania tej choroby w chorobie też może być różny, zwykle od kilku godzin do kilku dni. Ale są też przypadki trwałego pogorszenia zdrowia po jednorazowym przesileniu i tacy pacjenci mają poczucie, że PEM u nich w ogóle nie ustępuje. Z powodu tego, że zjazd występuje z opóźnieniem, często trudno pacjentom określić, czy doświadczają tego symptomu. Jeśli osoba z ME/CFS zachowuje sporą funkcjonalność i próbuje żyć, jakby nie była chora, często jest w stanie stałego PEM-u, ponieważ przesila się zanim wydobrzeje z poprzedniego epizodu. Regularne doświadczenie PEM-u często prowadzi do zaostrzenia się ME/CFS i obniżenia ogólnej funkcjonalności. Osoby z lekką postacią choroby także często nie są w stanie ocenić, czy doświadczają zjazdów, ponieważ są wciąż w stanie być niemal tak samo aktywni co wcześniej i ciężko powiedzieć, czy jakaś konkretna czynność wywołała zjazd, czy może mają po prostu słabszy dzień. Choć wciąż tak ME/CFS, jak i PEM potrzebują więcej badań, zjawisko zjazdu powysiłkowego jest dość dobrze udokumentowane i jest wiele badań klinicznych potwierdzających zmiany fizjologiczne przy PEM. Na przykład badanie z 2010 roku badało różnorodność i natężenie symptomów po wysiłku fizycznym u pacjentów ME/CFS w porównaniu ze zdrową grupą kontrolną.
Ten wykres pokazuje symptomy po wysiłku fizycznym. U góry jest grupa kontrolna, zdrowi ludzie, a na dole pacjenci zdiagnozowani z ME/CFS. W przednim rzędzie, na czarno, oznaczone jest występowanie symptomów tuż po wysiłku, na biało w środkowym rzędzie są symptomy dzień po wysiłku, a na szaro w ostatnim rzędzie oznaczono występowanie symptomów do 7 dni po wysiłku fizycznym. Od lewej ponumerowane są następujące symptomy. 1. Zmęczenie. 2. Zawroty głowy, zachwiania równowagi. 3. Bóle mięśniowe i bóle stawów. 4. Dysfunkcja kognitywna, czyli kłopoty z koncentracją i pamięcią. 5. Ból głowy. 6. Mdłości. 7. Osłabienie, niestabilność, drżenie. 8. Bezsenność. 9. Ból gardła i powiększone węzły chłonne. Jak widać, główne symptomy odczuwane przez zdrową grupę są niezbyt dotkliwe i do przewidzenia. Czyli przede wszystkim zmęczenie tuż po wysiłku, które w zasadzie ustępuje następnego dnia, i bóle mięśniowe, które co prawda mogą też występować następnego dnia, ale są to najprawdopodobniej typowe zakwasy po ćwiczeniach. Inne niepożądane symptomy w grupie zdrowej to ból głowy, mdłości i osłabienie, drżenie, które mogą występować po dużym wysiłku fizycznym i w dużej części ustępują w następnych dniach. Grupa chorych na ME/CFS nie dość, że odczuwała zdecydowanie więcej niepożądanych symptomów i były one silniejsze, to jeszcze większość symptomów pozostawała na tym samym poziomie w następnych dniach po ćwiczeniu lub się wzmagała zamiast słabnąć. Występowanie PEM można potwierdzić poprzez krążeniowo-oddechowy test nietolerancji wysiłku, tzw. CPET, Cardiopulmonary Exercise Testing. Badanie polega na podłączeniu pacjenta do monitorów mierzących mięśniową, oddechową i krążeniową kontrybucję do produkcji energii, podczas gdy pacjent ćwiczy na rowerze stacjonarnym do absolutnego wyczerpania, dając z siebie wszystko. Badania są bardzo wiarygodne i nie da się udawać maksymalnego wysiłku. Następnie badanie jest powtarzane dzień lub dwa później i pacjenci z ME/CFS, mimo maksymalnego wysiłku, nie są w stanie osiągnąć podobnych wyników jak przy pierwszym badaniu z powodu obniżenia wydolności organizmu spowodowanego przez PEM. Jedno z takich badań, opublikowane w tym roku, wykazało, że grupa testowa jest w stanie albo powtórzyć, albo nawet polepszyć swoje wyniki wydolnościowe, mimo siedzącego trybu życia, a nawet dekondycjonowania. Podczas gdy chorzy na ME, mimo maksymalnego wysiłku, nie są w stanie powtórzyć swoich wyników następnego dnia i ich parametry są bardzo słabe. Po lewej stronie jest grupa kontrolna. Po prawej stronie są pacjenci z ME/CFS. Każda kropka reprezentuje jedną osobę. Niebieskie kropki to niskie wyniki, dobre i pożądane, czerwone kropki to wysokie wyniki.
Osoby z ME/CFS miały zdecydowanie niższe wartości zużycia tlenu w szczycie wysiłku fizycznego na poziomie oddechowym. To oznacza, że osoba z ME/CFS zbyt szybko przechodzi z trybu aerobowego, w którym zwykle chcemy przebywać, kiedy ćwiczymy, do trybu anaerobowego, beztlenowego. W praktyce oznacza to, że na przykład zwykłe uczesanie włosów może powodować zakwasy w ramionach, jak po treningu z hantlami, a zwykły spacer może wykończyć tak jak przebiegnięcie maratonu. Na podstawie wyników tego badania naukowcy byli w stanie rozróżnić, którzy uczestnicy mają diagnozę ME/CFS z 95% dokładnością. Przez wiele lat dwudniowe badanie CPET było w Stanach Zjednoczonych pomocne, żeby wykazać istnienie PEM, aby móc uzyskać diagnozę ME/CFS, a także aby móc ubiegać się o świadczenia dla niepełnosprawnych. Niestety, ponieważ nawet jednorazowe przesilenie się może oznaczać trwałe pogorszenie się stanu pacjenta i wielu pacjentów żałowało wzięcia udziału w tym badaniu, z tego właśnie powodu aktualnie wielu lekarzy i pacjentów unika wykonywania tego badania. To tyle na dzisiaj. Następnym razem omówię bardziej szczegółowo różne rzeczy mogące wywoływać PEM, a także podam praktyczne rozwiązania na uniknięcie PEM-u i jak sobie poradzić, gdy zjazd już nastąpi. Zapraszam do polubienia i subskrybowania. Do zobaczenia następnym razem!